Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, zapowiada się fajna zabawa, a to z tego względu, że wyobraźcie sobie, poszłam do kolektury, położyłam na stół 4 dychy i powiedziałam do pani, czym chata bogata, poproszę zdrapek za wszystko. I słuchajcie, w tym momencie poczułam się jak taki boss zdrapkowy, a pani dobierała, odbijała i z tych 4 dych taki miks mi złożyła, kochani. Mamy tutaj lotka, mamy super siódemkę, pensję, kierunek kasę, laki, dolarka, portfel zielonych, krzyżóweczkę, owocówkę i super linię. I zobaczcie, ile tutaj tego jest. Ja bardzo cieplutko pozdrawiam panią w kolekturze i pani kochana, trzymaj mocno kciuki. Wy oczywiście, kochani, też, bo my już zaczynamy zabawę, a zaczniemy sobie od najmniejszego z całego grona, a będzie to nasz poczciwy lotek. Także słoneczka, trzymajcie mocno kciuki. A jak coś fajnego dzisiaj wpadnie, to ja tam do pani z mega czekoladą wpadam. I kochani, tak, mamy lotka z numerkiem 17 i szukamy słonika. A mamy pingwinka, jest i owca, motyl i na końcu mamy króliczka. Co prawda słonik się nie pokazał, a gdyby tu był, to zobaczcie, byśmy byli bogaci. 5 stówek by było. No to jedziemy dalej. Kolejna z maleństw. A przed nami Super 7 z numerkiem 81. Szukamy oczywiście siódemek. A zaczynamy od ósemki. Jest i czwórka, dwójka, dziewiątka, szósteczka. No to teraz siódemka, nie? No ale mamy piątkę. Na koniec dali trójkę, a więc i tutaj nam się, moi drodzy, nie powiodło. No siódemeczka pusta. Ale z maluszków mamy jeszcze jedną. Jest pensyjka z numerkiem 69. No i szukamy. Najbardziej nas interesuje ten podwójny napis. Pensja. No a co będziemy tutaj mieli? No zobaczymy. Będziemy szukać 25 i 21. No to patrzmy, co tutaj pod tymi zwiteczkami jest. No pierwsze co, literka kontrolna, a my mamy trzynastkę, czternastkę, 27, no tutaj już lepiej, bo 20, z przodu szósteczka, pensja i na końcu mamy 23, a więc i tu nam się nie powiodło. No kontrolna jedna się odsłoniła, a więc odsłońmy i drugą, U i G, czyli potwierdzenie, że w pensji nam dziś nie poszło. I może teraz coś dłuższego, owocowa z numerkiem 31. No trzymajcie mocno kciuki i zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj wyskoczy w tej owocowie. A zaczniemy sobie od poszukiwań awokado i od bananów, czyli na słodziutko i lecimy.
I już tutaj widzę, że ładna gromadka bananów się nam pojawiła. Ale awokada też nie próżnują, zobaczcie. Tu jeszcze bananik, jest i awokado. No i odbijamy w górę. Ananas i borówka. No to szukajmy tych ananasów, tych borówek. No i tutaj trochę mniej obficie, bo borówka jest tylko jedna. No ale zobaczcie, ananas też jest tylko jeden. No, skromniutko, skromniutko. Ale może melon i figa bardziej się nam tutaj popiszą. A już widzę, że kilka fig tutaj mamy, oby nie z makiem. Meloniki też są. O, i tu jeszcze jedna figa. I to by było na tyle. Dobra, jedziemy kolejne. Brzoskwinia i gruszka. No to jedziemy, bo tu jest pierwsza parka. O, tu jak ładnie, zobaczcie, gra piąta, no pięknie, winogrono i pełnia szczęścia. No, całe serie nam tych owocków się wymazują bardzo dobrze. Raczej wszystkie, ale zobaczcie, jeszcze melona tu mieliśmy. Tak go zbystrzyłam w czas. Kokos i wiśnie. I zobaczcie, znowu wiśnie tutaj idą całą serią. Tutaj kolejne wisienki. No ale kokosy mi się tak nie rzucają w oczy. Tu jest jeden, a tu jest drugi. No i to by były wszystkie. Tu jeszcze wisienki sobie domaszmy i wędrujemy tu. Karambola i truskawa. No to szukamy. Truskawki obecne. Tutaj kolej. O, kiwi ile. No mam nadzieję, że nam wpadną. Karambole, pyk. I tutaj znowu seryjka potrójna. Tu jeszcze karambola. I co, kochani, lecimy po te kiwi i po te winogrona. A dostajemy jabłuszko i pomarańcze. No blisko było, blisko. Tutaj jabłuszka. Tutaj ładny duecik. Pomarańczka i na koniec kończymy jabłkiem. No i słuchajcie, nic nam się nie utworzyło, żadnej linii nie ma. A więc kontrolne wiadomo, że będą różne. A no to teraz może coś dla szczęścia. Lucky z numerkiem 33. Szukamy biedroneczki, czy czerwona, czy czarna. Oby nam się tutaj pojawiła. A mamy kapelusz i zobaczcie, już tej kontrolnej kawałek nadrapałam. Klucz. Winogrono. O, tutaj dali winogrono, mogli dać w owocówie, nie? Zegarek, cytrynka, wisienki, tulipan, aparat, motyl i na sam koniec będzie wygrana. No i na sam koniec serduszko, no na pociechę dali serduszko, ale zobaczcie, wszystkie czarne, żadnego czerwonego symbolu nie mamy. No ale dobra, to serduszko mnie trochę rozchmurzyło. A my, słoneczka, przejdźmy sobie do krzyżówy.
Zdrapka z numerem 36. No i w bonusie mamy ciekawe słówko, jest to karton, także zobaczymy, czy pełny, czy pusty. I moi drodzy, zaczynajmy. Zdziebko Wam powiększymy. O, no to jedziemy. A pierwsze dwie literki, jakich będziemy tutaj szukać, to będzie E i B. W bonusie nie mamy, ale za to mamy je tutaj. Jest obieg, jest kreol, objazd. Zobaczcie, jak ładnie nam tutaj wpadają. No po E to się spodziewałam, bo przeważnie samogłosek to jest dużo w takich krzyżówkach, ale B też nam wpadło i to nie w takiej małej ilości, bo aż 3 sztuki. Raczej wszystkie to jedziemy sobie, czekajcie, ja Wam tutaj tak przesunę, o, żeby było lepiej widać. I jedziemy. Jest ren. Do sera nam też wpadnie E, tutaj mamy B. No i krzyżóweczka nam się na samo dzień dobry ładnie rozwija. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Z i R. No i fajnie, bo w kartonie mamy R-kę. A tutaj sobie zaraz wykreślimy te nasze literki. No i to by było na tyle. Dobra, schodzimy tutaj sobie w prawą stronę. Od razu dwie zetki na dzień dobry. Do renu wpadnie nam R-ka. Tutaj Z, tutaj Z, tutaj Z. No zobaczcie, ile tych zetek. No a tutaj będzie ostatnia R-ka. No na razie dobrze idzie, ale żeby nie zapeszyć, to nie przechwalam. S i H. I tak, tutaj S, tutaj S i tu kolejne. A co z H? No H nie mamy, ani jednego. Ale dobrze, że te S-ki nam wpadają, a zobaczcie, a tutaj nam się właśnie utworzył ser i to jest pierwsze słówko. O, H też się pojawia. Do Jowisza S-ka, jest smok i ostatnie H mamy o właśnie tu. No dobra, jedziemy kolejne literki, a będzie to U i D. No to jedziemy. No D nawet nam się tutaj powiedzmy, że posypuje. Tu jeszcze w urologu i przeskakujemy w bok. Tutaj jeszcze D. No i to by było na tyle. Dobra, jedziemy kolejne dwie literki. A będzie to T i A. I zobaczcie, fajnie się składa. Mamy i A, i T. No dobra, to szukamy. Teraz z A mam nadzieję, że poszalejemy. Tutaj nam się utworzył właśnie drap. Tutaj zobaczcie, od razu nam się Ada utworzyła. Jest to drugie słówko. No, jest szansa tutaj w tej krzyżówce. Jest potencjał, że tak powiem. Tutaj A. Ostatnie T i lecimy w bok.
Ojej, a nie ta literka. Pamiętajmy, że K nie ma. Zobaczcie, jak poleciałam. Mam nadzieję, że K wpadnie, bo tak to będzie nam się myliło. Ale kochani, wy będziecie pamiętać, że nie ma tam K, nie? Dobra, A, A, a co z T? No a T już nie ma. Dobra, jedziemy kolejne. Fajnie by było, jakby to K nam teraz wpadło, nie? P i Y. I tak, Y zaczynamy i Y kończymy. No tutaj też nie poszalejemy. Dobra, lecimy dalej. Dwie samogłoski O i I. Także zobaczcie, do kartona nam wpadnie O. Ale i w krzyżówkach nam się sypią. I zobaczcie, tym sposobem mamy trzecie słówko, a więc piąteczka już nasza. No i bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Także może być pani już ze mnie dumna. No dobra, jedziemy dalej. Teraz z prawej strony. Tu nam się troszeczkę wolniej krzyżówka rozwija, ale wszystko może się tutaj wydarzyć. Zobaczcie, mamy drugie słówko. A tu jeszcze P mieliśmy i zobaczcie, mamy trzecie słówko. No i super. No fajnie, fajnie. Słuchajcie, mamy już dyszkę na tej krzyżówce. A tutaj jeszcze są literki do poszukania. F i V. No V nie widziałam. F-ka tutaj jest we flircie. No ale to będzie jedyna F-ka. A po drugiej stronie, moi drodzy, F-ki w ogóle nie mamy. No dobra, to jedziemy teraz tu. Ostatnie dwie literki, a będzie to M i N. I zobaczcie, taka nam do samego końca nie wpadła. Ale M i N nam mogą jeszcze coś tutaj wnieść i właśnie wnoszą. Zobaczcie, mamy Adama, jest to czwarte słówko i mamy Bem, jest to piąte słówko. A 5 słówek to jest 15 zł, a my kreślimy dalej, bo jeszcze i M-ki, i N-ki jeszcze tutaj są. I tym sposobem, kochani, na lewej stronie mamy 1, drugi, trzeci, czwarty i piąty wyraz, a to jest 15 zł. A jeszcze mamy prawą stronę do ogarnięcia, a więc ogarniamy i zobaczcie, zaczynamy od razu renem, a to jest nasze czwarte słówko. Tutaj jest MK, a więc mamy już tych słówek 5. I kochani, i po tej, i po tej mamy po 15 zł, a to nam daje 30 zł na całej krzyżówce. I jeżeli literki kontrolne będą U, to wszystko się zgadza.
No i takie są. Trzy dyszki mamy na tej zdrapce, kochani, ale fajna zdrapa nam się przytrafiła. No tu by była stówka, gdyby to K nam wpadło. Ale trzy dychy też jest dobre i zobaczcie, tym samym odzyskujemy prawie cały wkład w jednej zdrapce. No super, piękna krzyżóweczka. A my może sobie jeszcze polecimy jeszcze głębiej w kierunku kasy, a zdrapkę mamy z numerkiem 13. Szukamy klipsa, szukamy wygrywających, a ja Wam powiększam, co byście lepiej widzieli. I teraz tak, moi drodzy. Oprócz tego naszego klipsa szukamy siódemki, jedenastki, trójeczki i numerku jeszcze 21. No to szukajmy. O, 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 o. I zobaczcie, jak fajnie zaczynamy, a zaczynamy od klipsika. Kolejną mamy dwójeczkę, no bliziutko byliśmy. Jest trzynastka odpowiadająca numeru zdrapki, 19 i szósteczką zakończymy ten rządek. A poniżej drugie pięterko otwiera nam 33. Kolejna ósemeczka, bliziuteńko, dziewiątka, no oddalamy się, 34 i na końcu osiemnastka. Ale klipsa mamy, a pod klipsem cała piąteczka, także zobaczcie, ładnie dążymy do całkowitego zwrociku odcinkowego. No i kochani, piąteczka wędruje do puli. No to może i w dolarku nam się sypnie zdrapka z numerem 43. I kochani, szukamy takiego oto wora, no i oczywiście wygrywających liczb. A wygrywają tutaj 19, 18, szósteczka i 24. No trzymajcie kciuki właśnie za te liczby. No i oczywiście za worek. A zaczynamy od ósemki, 34, mamy 16, 31 i czwóreczką kończymy ten rządek. No to może poniżej nam tutaj się trafi wygrana. Zaczynamy od 17, no bliziutko, bliziutko. 23, znowu się ocieramy, siódemeczka, 15 i 28. No niestety, kochani, w dolarku no nie tym razem. No to zobaczmy, co jeszcze tam w portfelu ciekawego mamy. A zdrapka z numerem 39. I szukamy karty. Albo szukamy obojętnie jakiego pieniążka tej pod wygrywającym numerkiem. A wygrywa tutaj czwórka, 19, 27 i 32. To są wygrywające liczby, a więc fajnie, gdyby one były o właśnie tu. A zaczynamy od 36, jest jedynka, dwójka, 24, no tam wygrywało 24 i 28. Kończymy pierwsze pięterko. I zobaczcie, mamy kolejny symbol, mamy kartę, a w tej zdrapce karta nam tutaj wygrywa. Dalej 20, czyli bliziutko, 21, 31 i 33. Kończymy drugie piętro. No to wchodzimy na sam szczyt i zaczynamy szóstką.
22, 26, 18 i 34. No kochani, mamy jedną wygraną, a na naszej karcie wpłynęło nam właśnie 50 zł. No wam powiem, jestem w szoku. Myślałam, że tam będzie piąteczka, a tu jeszcze 0. No jest jak nic 5 dych. Także słoneczka. No mamy 50 zł. Ale fajnie. Także super ekstra plus. No to ja chyba zamiast z czekoladą, to ja chyba z bombonierką się tam do pani przejdę. Zobaczcie, co za zdrapa, co? No jestem w szoku, ale się cieszę. Bardzo się cieszę. Także kochani, mamy 50 zł. <clears throat> Mamy 50 zł w portfelu zielonych. No super, no dzisiaj odcinek. No ja chyba do pani tam częściej będę po te zdrapki zagaszczać. I kochani, ostatnia super linia z numerkiem 27. No to jedziemy. No to jedziemy, a wy, moi drodzy, mocno kciuki trzymajcie. A zaczniemy sobie od szukania okularków i łodzi. Okulary i łódź. I tak, okularki są. Kolejna para. A co z łódką? Łódka też jest. A nawet i dwie. No. Ale wam powiem, że jestem w szoku po tej ostatniej zdrapce. No może i tu nam poszczęści. Krab i kwiat. Krab i kwiat. I zobaczcie, tutaj mamy wysyp kwiatków. No kraba pewnie też po drodze gdzieś spotkamy. A może i nie, bo krabika nie ma. No to jedziemy dalej. Wiatrak i cytryna. No kwaśnej miny już na pewno nie zrobimy. A my szukamy tej cytrynek i wiatraków. Cytryna i wiatrak. No i cieniutko, nie ma wiatraka, nie ma już cytryny. No to co, szukamy kolejnych symboli. Słońce i moneta. No to lecimy. Słonka i monety. Mamy słonko, jest i moneta. Kolejna z monetek. I tutaj na zakończenie jeszcze monetka. No słonko się nie powtarza, a więc jedziemy dalej. Podkowa i słoń. No to szukajmy. Słonik był o tutaj. No w porę zawróciłam. No ale to był jedyny symbol. Ani podkowy, ani słonika już więcej nie ma. No dobra, no to szukamy kolejnych. Balony i serducha. No te to widziałam, a więc na pewno będą nam wpadały. Balony i serducha. Są baloniki. Zobaczcie teraz, jak ładnie serduszka wpadają. No to są serduszka dla pani z kolekturki. Balony i serducha. Tu jeszcze mamy jedno serducho. No balony się już nie powtarzają. No to kolejne. Biedrona i parasol. No to lecimy. Biedronki i parasole. Tutaj nic. Trafiła się biedrona. Jest i parasol. Kolejna parasolka.
I tutaj jeszcze mamy parasolkę. Kolejne symbole, leżak i diament. No to lecimy, leżaki i diamenty. I tak, leżakiem rozpoczniemy. Jest i kolejny. Mamy kolejny leżak i diamentu brak. No to może księżyc i ptaszek nam lepiej obrodzą, a zaczniemy sobie od dołu, bo widzę, tutaj jest wysyp księżycy, czy tam księżyców. A oprócz księżyca byśmy potrzebowali jeszcze ptaka, no, który się tutaj już nie pojawił. Arbuz i popcorn. Dobra, znowu od dołu jedziemy, bo tu już jest arbuzik. No i dobra, ostatnie symbole. Rolki i piłki. I tak, mamy piłkę, jest kolejna, jest i rolka. Tutaj piłka, tutaj piłka. A szkoda, że nie laczki nam weszły, nie? Roleczka, tu jeszcze był arbuz. No i tutaj już nic. Także słuchajcie, super linia wygląda na pustą. I właśnie taka jest. I kochani, początek drapingu nie zapowiadał się wcale, a wcale, żeby miało coś fajnego wpaść. A jednak w kierunku kasa padło nam 5 zł. Krzyżóweczka już zaszalała nieco bardziej, dała nam 30 zł. I słuchajcie, portfel aż nam się nie domyka, bo w środku znaleźliśmy 50 zł, a to nam daje dzisiaj piękny plus. Z 4 dyszek zainwestowanych wygraliśmy 85 zł. Także pani kochana, jutro wpadam w odwiedzinki i wraz ze słodkim akcentem wylosujemy sobie znów kilka zdrapeczek. Także kochani, ja Wam dziękuję pięknie za oglądanie, dziękuję Wam ślicznie za przemiłe towarzystwo. Oczywiście pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Także kochani, dużo słoneczka na dziś, uśmiechu co nie lada i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!